Cześć, z tej strony Zigger, witam was wszystkich bardzo serdecznie przy okazji kolejnego odcinka z The Walking Dead. Słuchajcie, wiem, że nie było ponad 2 tygodnie odcinków, ale było to głównie spowodowane tym, że po prostu nie było żadnych informacji ze świata The Walking Dead. Teraz w końcu te informacje wróciły i jest ich kilka i to myślę, że całkiem ciekawych. Jasne, to co prawda nadal niestety nie jest jeszcze zwiastun, ale myślę, że te informacje mogą sporo osób zaciekawić i są całkiem interesujące. Dokładnie tak. Również też, dlaczego nie było tier list przez ostatnie 2 tygodnie? Słuchajcie, 35 do 40 stopni na dworze. Po prostu pół godziny odcinek nagrywać z tier listy po prostu nie dałem rady. <laughs> Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Tak czy siak w tę środę na 100% pojawi się odcinek z tier listy, jak i również wracamy do regularnego nagrywania 2 lub 3 odcinków w tygodniu, lub kto wie, może nawet więcej, ponieważ słuchajcie, za niecałe 3 tygodnie jest już Comic Con. W tym tygodniu mamy już trochę informacji, w tym tygodniu pewnie jeszcze trochę będzie i w przyszłym tygodniu pewnie będzie jakiś duży wysyp, tak przynajmniej zakładam, więc no myślę, że będzie o czym nagrywać tak do grudnia. <laughs> Tak do grudnia będzie o czym nagrywać, dokładnie tak. I co, jeszcze jedna rzecz, zanim sobie zaczniemy odcinek. Słuchajcie, ostatnio udało mi się nabyć 4 gry The Walking Dead z Clementine, jak i również 2 DLC-ki, tak, dodatki. W związku z czym chciałbym się was spytać, bo znam odpowiedź parunastu osób, które chcą zobaczyć u mnie tę serię. Mam nadzieję, że wy też chcielibyście. Niemniej jednak chciałbym tutaj, żebyście po prostu wybrali, w jakiej wersji chcecie to zobaczyć. Wersja A lub wersja B. Piszecie albo A w komentarzu, albo B. Wersja A to jest po prostu zrobienie live'ów z tego, w trakcie których ja będę też nagrywać jakieś takie odcinki, które kilka dni później będą wlatywały na kanał. No, czyli po prostu osoby, które chcą zobaczyć od razu cały gameplay, po prostu wejdą sobie na live'a, a osoby, które nie mają czasu, na spokojnie kilka dni później pojawi się zapis z tego live'a, no, na kanale. Lub wersja B, czyli po prostu zwykła seria na YouTube 30-40 minutowych odcinków z tej właśnie oto gry. No, wiem, że pewnie większość osób wybierze opcję A, wersję A, więc tutaj jakby godziny ustalimy pewnie na Discordzie i dni, w jakich będą te live'y. I później pewnie jeszcze w zakładce społeczności na YouTube też ogłoszę, kiedy pierwszy live i kiedy następny. Teraz co? Teraz przejdźmy sobie w końcu do informacji. Słuchajcie, zacznijmy sobie może od Comic Conu oczywiście. 21 do 24 lipiec jest Comic Con. Prawdopodobnie 23 lipca, czyli w sobotę, zobaczymy jednogodzinny panel poświęcony Fear the Walking Dead i jednogodzinny panel poświęcony The Walking Dead, na którym zobaczymy właśnie oficjalny zwiastun do 11C The Walking Dead, czyli tak naprawdę finału całego serialu. Dokładnie tak, to znaczy do finałowych 8 odcinków. Dokładnie tak. Jakby mówię prawdopodobnie, ponieważ niestety jeszcze Comic Con nie wrzucił całego rozkładu jazdy, że tak powiem, przynajmniej na ich oficjalnej stronie i na mediach nie znalazłem. Niemniej jednak oni chyba zazwyczaj tak z tydzień, dwa przed dopiero wpuszczali, więc pewnie jakoś w przyszłym tygodniu, czy nawet za 2 tygodnie dopiero pokażą co i jak. Niemniej tak czy siak zazwyczaj to były soboty, jakoś w nocy, więc wtedy pewnie otrzymamy ten zwiastun. Jak i również kto wie, czy być może nie będzie jeszcze jednego dodatkowego panela poświęconego spin-offowi Negana i Maggie oraz Daryla w Europie i Tales of the Walking Dead, które w sumie przypominam, że wkrótce wychodzi, tak naprawdę. W związku z czym możliwe, że jeszcze będzie jednogodzinny panel poświęcony temu. Wcale bym się nie zdziwił i myślę, że byłoby to całkiem spoko.
No, tyle jeżeli chodzi o Comic Con. Teraz przechodzimy sobie dalej, czyli do, myślę, że całkiem ciekawej informacji, ponieważ słuchajcie, spin-off Negana i Maggie jest kręcony, a raczej będzie kręcony już w tym miesiącu, dokładnie tak. Czyli tak jak twórcy zapowiadali. Nie to co spin-off Daryla, ale to zaraz do tego wrócę. No, także spin-off Negana i Maggie będzie kręcony właśnie w tym miesiącu w Nowym Jorku. No i czy coś wiemy więcej? No w sumie nie, poza tym co wiedzieliśmy jeszcze wcześniej, czyli że Negan i Maggie wyruszą na jakąś misję. No i tutaj jakby od razu ostrzegam, to jest Nowy Jork, więc na pewno setki ludzi będą robiły zdjęcia z planu i na pewno będą przecieki z tego spin-offu, w związku z czym będą też spoilery prawdopodobnie z tego, co się wydarzyło pod koniec całego The Walking Dead, więc możliwe, że w tym, no tak jak mówię, to jest kręcone w Nowym Jorku, więc sporo ludzi pewnie będzie robiło temu zdjęcia, czy jakieś filmiki nagrywało, więc jeżeli tam na przykład zobaczymy jakieś szybsze zombie, no to to będzie spoiler, że już Negan i Maggie je znają, więc one były pod koniec 11C, prawda? Wiecie, o co chodzi. Więc po prostu mogą się pojawić te spoilery, dlatego ja od razu ostrzegam. No. A teraz wracając, co się może dziać dalej? No właśnie, ja tutaj chciałbym to połączyć jeszcze z jedną informacją, która też wyszła. I tutaj ta informacja to jest troszkę spoiler. No może nie aż tak duży, że na przykład jak Negan i Maggie przeżyją, i Daryl i Carol, i ktoś tam jeszcze chyba. Może nie aż tak duży, ale jednak jest to trochę spoiler. Niemniej jednak już mówię. Otóż aktorka grająca Lucille, bodajże Hilarie Burton, jakoś tak chyba, nie jestem pewny. Tak czy siak aktorka grająca Lucille potwierdziła, że pojawi się w przedostatnim odcinku 11 sezonu serialu The Walking Dead, czyli w odcinku 23. No i jest to spoiler? No jest. No bo sugeruje nam to, że skoro się pojawi, a jej postać nie żyje, co wiemy z 22 odcinka Here is Negan 10 sezonu, i to nie żyje od już kilkunastu lat w tym świecie, no to raczej Negan straci kogoś bliskiego i raczej straci swoją żonę, która, jak dobrze wiemy, jest w ciąży. Jeżeli ją straci jeszcze w momencie, w którym ona nie urodzi dziecka, no myślę, że to faktycznie byłaby załamka i faktycznie mógłby widzieć swoją martwą żonę, właśnie Lucille. To będzie to samo, co widział <laughs> chociażby Rick, prawda, jak widział Lori jeszcze w trzecim sezonie, prawda, no to tutaj możliwe, że będzie powtórka. Kto wie, możliwe, że ona umrze przy porodzie, dokładnie tak samo jak właśnie Lori. Możliwe, że ona po prostu zostanie zabita przez żołnierzy wspólnoty. Mam nadzieję, że chociaż zdąży urodzić i że to nie będzie takie podłe, bo to będzie strasznie smutny i podły moment. Chociaż zważywszy na to, jak ostatnio jest stworzony The Walking Dead, to To raczej zginie w trakcie porodu albo po porodzie, bo raczej tak brutalnie by nie zrobili tego. Tak mi się wydaje. Chociaż, kto wie, może nas zaskoczą i znowu będzie brutalnie w tym serialu, że tak powiem. No, niemniej jednak wracając, o czym tutaj gadamy. To jest jakby nie patrzeć jedna możliwość, no. I jakby druga możliwość jest jeszcze taka, że po prostu czymś odurzą Negana i przez to będzie widział Lucille. Ale nie chce mi się w to trochę wierzyć, bo to byłoby trochę słabe w sumie. Z drugiej strony, no wtedy to nie byłby żaden spoiler, że ona się pojawi, prawda? Ale mam wrażenie, że trochę inaczej jednak mimo wszystko to rozegrają. I mi się wydaje, że też ciekawą opcją byłoby to na przykład, to jest taka luźna teoria, że po prostu jacyś ludzie porwią, po prostu uprowadzą żonę Negana gdzieś i po prostu Negan będzie chciał ją wyruszyć szukać, po tym jak już sobie poradzą ze wspólnotą. I Maggie mu w tym pomoże. Po prostu ze względu na to, że on ostatnio pomagał jej, pomagał Herschelowi, gdzieś tam się nim opiekował, kiedy ci żołnierze wspólnoty w tym budynku ich atakowali i gdzieś tam faktycznie okazał się być pomocny. No to być może, no zresztą już wiemy, że Maggie ufa Neganowi, to już wiemy z 16 odcinka, więc możliwe, że będzie chciała mu się w jakiś sposób odwdzięczyć za tą pomoc. I kto wie, czy Negan jeszcze ogólnie nie pomoże w tym 11C. Zresztą on cały czas pomaga i ratuje dupę naszym bohaterom, więc no właśnie. I wtedy by razem wyruszyli szukać jego żony i jego dziecka. Kto wie, myślę, że to byłby ciekawy motyw na serial. Chociaż, no zobaczymy, co nie? Tak czy siak, no wyruszą na jakąś misję, nie wiemy na co. No ale cóż, zobaczymy, wiadomo, z czasem. To była taka luźna teoria. I teraz co? Teraz lecimy dalej, słuchajcie. Otóż mamy informację o serialu Daryla. Znaczy niedużo, w sumie to jedną. <laughs> A toż będzie on kręcony we wrześniu tego roku. Tak, czyli trochę później, bo miał być teoretycznie też kręcony gdzieś w okolicach właśnie lipca. Okazuje się, że 2 miesiące później. No i czy coś wiemy więcej? No niedużo. Ja tutaj jedno małe sprostowanie, bo ja pamiętam jak tam Norman wyśpiewał o tym, że pojawi się jedna lub dwie postacie, które są zaginione w świecie The Walking Dead, pojawią się w tym spin-offie właśnie. Właśnie Daryla w Europie już, a nie Daryla i Carol. No, niemniej tak ja wtedy powiedziałem, że to pewnie będzie Rick, Michonne albo właśnie Heath. Nadal uważam, że najprawdopodobniej to będzie Michonne. Możliwe, że to będzie Heath i możliwe, że to właśnie będzie Jadis. Ponieważ no, po części Jadis jest zaginioną postacią w świecie w serialu The Walking Dead, bo nasi bohaterowie nie wiedzą, co się z nią działo i nie wiedzą, gdzie ona jest. Jasne, widzieliśmy ją w serialu World Beyond. Znaczy, no widzieliśmy ją tam, widzieliśmy, że jest CRM. Te 10 lat po upadku był World Beyond, The Walking Dead jest około 13 lat, więc no niewykluczone, że być może ją miał na myśli, bo miał na myśli po prostu postacie, które są zaginione w serialu The Walking Dead, a ona jest zaginiona w serialu The Walking Dead, mimo iż World Beyond była, prawda? Więc możliwe, że ją miał na myśli.
Mam nadzieję, że nie, szczerze mówiąc, chociaż z drugiej strony, gdyby ona się pojawiła, to możliwe, żeby się pojawił też i Rick na chwilę, chociaż takie małe cameo. Znaczy, wiecie, inaczej. Moim zdaniem to po prostu w tym spin-offie pojawi się Michonne i małe cameo będzie Ricka. Gdzieś tam wplotą mimo wszystko, tak na dosłownie 2-3 minutki, takiej króciutkiej sceny i tyle. No, niewykluczone, że coś takiego rzucą. Wydaje mi się, że to miałoby sens i byłoby logiczne, ale nie chcę tutaj więcej kombinować i rozmyślać, bo coś czuję, że już się zaczynam pocić od tej temperatury 37 stopni elo. <laughs> I już mnie głowa zaczyna trochę boleć, więc nie, na tym poprzestańmy. Jak będzie więcej informacji, to po prostu coś więcej pokombinujemy. No teraz jeszcze może tak na luźno, kiedy będą te spin-offy i ile będą miały odcinków. No wydaje mi się, że raczej te spin-offy będą miały 6, 10 lub 16 odcinków. I osobiście jakbym miał mówić, 16 odcinków raczej odpada. Jeżeli miałbym twierdzić, to wydaje mi się, że spin-off Daryla w Europie będzie miał 6 odcinków. Możliwe, że jednak 10. Natomiast spin-off Negana i Maggie raczej będzie miał 10 odcinków. Raczej 6 to byłoby trochę za mało, jak na dwójkę postaci, plus jeszcze jakaś misja i coś więcej. No właśnie. Natomiast sam spin-off Daryla, wydaje mi się, że 6 odcinków byłoby optymalne. No właśnie. Plus jeszcze gdzieś tam też ten Daryl Norman właśnie, aktor grający Daryla, gdzieś tam się wypowiedział o tym, że gdzieś tam Carol pewnie wróci i zobaczymy ich jeszcze razem, więc niewykluczone, że być może nawet w drugim czy trzecim sezonie, znaczy raczej w trzecim lub sezonie tego spin-offu zobaczymy właśnie powrót Carol. Możliwe. Możliwe, że tak, możliwe, że nie. Ciężko powiedzieć. Niemniej jednak mamy zobaczyć ich duet, więc skoro on będzie w Europie, no to możliwe, że tak. No ale tak czy siak, no w 2023 będzie pierwszy sezon tego spin-offu, drugi sezon w 2024, no to w 2025 dopiero zobaczymy ich powrót, czyli po 3 latach. Trochę sobie poczekamy na ten powrót, że tak powiem, pewnie. Jeżeli ktoś lubi duo Daryla i Carola, myślę, że takich osób jest dużo. <laughs> Takich osób raczej jest trochę. I co, jeszcze też biorąc pod uwagę to, że spin-off Negana i Maggie jest kręcony w lipcu, będzie jeszcze w lipcu kręcony, to raczej do końca roku go nakręcą. Spin-off Daryla w Europie, no raczej zajmie troszeczkę dłużej kręcenie tego spin-offu. Chociaż kto wie, jeżeli to będzie 6 odcinków w sumie, jeżeli zaczną do początku września, to w sumie nadal mogą się do końca listopada wyrobić. No, możliwe, że też. Niemniej jednak, jak te spin-offy się pojawią? Możliwe ze względu na to, że po prostu w zeszłym roku 11A było w sierpniu, a w październiku był Fear the Walking Dead. W tym roku też Fear the Walking Dead będzie chyba w październiku, ale też i 11C, a w sierpniu jest po prostu Tales of the Walking Dead. No to możliwe, że w 2023 po prostu spin-off Negana i Maggie raczej będzie szybciej niż Daryla, więc on pewnie wleci w sierpniu do października, te 10 odcinków, a w październiku gdzieś tam w połowie do końca listopada wleci spin-off Daryla. Możliwe, że w ten sposób. No chyba że będą chcieli to przełożyć jeden z tych spin-offów na jeszcze 2024, ale nie wydaje mi się, żeby aż tak bardzo przekładali. No, więc tak bym stawiał.
No właśnie, jeszcze jedna informacja, słuchajcie, od Roberta Kirkmana. Otóż wypowiedział on się na temat, znaczy odpowiedział on na pytanie, czy kiedykolwiek dowiemy się, jak powstał wirus zombie i co go stworzyło, w jaki sposób on się znalazł na Ziemi i tak dalej, i tak dalej. Otóż odpowiedział on, że nie, ponieważ zawsze chciał się skupić po prostu na życiu ludzi w tym świecie, teraźniejszym w tym świecie, a nie chce też mówić, w jaki sposób powstał ten wirus, bo to by bardziej zrobiło z tego serialu science fiction, więc po prostu czegoś takiego nie zobaczymy. Jakby po części wiem, że ja podejrzewałem, że pewnie właśnie w spin-offie Daryla w Europie dowiemy się być może, kto właśnie stworzył ten wirus, może to była jakaś broń biologiczna, może coś z kosmosu, cholera wie. Tam byśmy się czegoś dowiedzieli więcej, bo tam w scenach po napisach World Beyond było tam coś o jakichś drużynach, w tej całej Europie jakichś tam Francuzów, coś tam ten, no że coś więcej, no ale cóż, zostało to po prostu rozwiązane, że nie dowiemy się nigdy, jak powstał ten wirus. Niemniej jednak, czy to jakoś dużo zmienia w sumie? Zasadniczo nie, poza tym nadal bym brał tą informację z przymrużeniem oka, bo dobrze wiemy, że też nigdy nie mieli znaleźć leku na wirus, na tą całą chorobę zombie, jak i również nigdy Daryl nie miał mieć partnera ani partnerki, a okazało się, że jednak miał. Możliwe, że też wkrótce za jakieś 2-3 lata w jakimś filmie o Ricku znajdą w końcu lek i możliwe, że za jakieś 5-10 lat dowiemy się, jak powstał ten wirus. Tak, kto wie. No bo raczej 10 lat to jeszcze to uniwersum będzie trwało, <laughs> tak sądzę po tych spin-offach i całej reszcie, która jest zapowiadana. No dobra, może inaczej, na pewno jeszcze 5 lat, ale możliwe, że nawet 10 lub nie więcej, dokładnie tak. No i co? No ja tak jeszcze jako takiego małego easter egga bym powiedział, że raczej ten wirus pochodzi z kosmosu, tak mi się wydaje, bo nie wiem, czy wiecie, to będzie trochę taki easter egg i troszkę taka luźna teoria <laughs> spiskowa, że tak powiem, bo sam Robert Kirkman w 2003 roku dał komiks do wytwórni, natomiast żadna wytwórnia nie chciała przyjąć jego komiksu z tego powodu, że po prostu to był komiks o zombie, a wtedy były popularne komiksy o obcych. Dlatego oszukał jedną wytwórnię i powiedział, że to jest komiks o obcych, którzy zmieniają ludzi w zombie. No. No i potem wszystko wyciekło, ale okazało się, że tak się dobrze sprzedawało to, że w kilka dni wszystkie komiksy poznikały ze sklepów, musieli tyle, tyle dorabiać, że no, poszło to, że tak powiem, z hukiem. Więc stwierdzili, że nie wyleją Roberta Kirkmana za takie oszustwo i zostawili go w wytwórni. No. I w pierwszym odcinku pierwszego sezonu leciała piosenka Witaj kosmiczny wyrzutku, coś w tym stylu. Więc być może ten wirus to jest po prostu jakaś asteroida spadła, wiesz, o co chodzi, jakiś wirus się rozniósł, coś w tym stylu. Raczej to jest prawdopodobnie rzecz z kosmosu. Dokładnie tak. No. Więc nie dziwię się, że faktycznie sam jeszcze Robert Kirkman wspomniał o tym, że nie chciał, żeby to było bardziej science fiction, więc no właśnie.
No, tak luźno tutaj mówię. Więc możliwe, że to faktycznie jest po prostu coś z kosmosu, więc no raczej wiemy. Wydaje mi się, że on raczej dał nam takiego easter egga o tym, że to jest właśnie jakiś wirus z kosmosu, czy coś inny, jakiś pasożyt, czy co tam innego. No dobra, tak czy siak co? Tyle chyba ode mnie, wszystkie informacje tutaj powiedziałem. Było myślę, że kilka ciekawych o tym Neganie i Maggie. I co? I teraz myślę, że co? No zapraszam was do środę na tier listę. No i prawdopodobnie w piątek kolejne newsy, o ile nie wcześniej, kto wie, zobaczymy. Tak czy siak ode mnie tyle, miło by było, gdybyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję. I co? I szczególnie, że już wkrótce 1000. <laughs> Dokładnie tak. I co? I widzimy się w środę i potem prawdopodobnie w piątek, a może nawet już jutro, jeżeli jakieś newsy będą w miarę szybko, chociaż raczej w tym tygodniu jeszcze na spokojnie, więc pewnie dopiero w piątek. Także z mojej strony tyle, do zobaczenia i cześć.